Każdy ma swojego idola. Moim idolem byli ci, którzy w Wiedniu po w trzydziestym siódmym roku robili Schutzbund i walczyli z, z faszyzmem. Dla kogoś innego jest papież idolem. Każdy robi sobie autorytet. Jeden robi Piłsudskiego, inny robi Dmowskiego i jeszcze te autorytety ci ludzie się zwalczają. I właściwie trudno powiedzieć, kto jest wielkim autorytetem tutaj. I to jest bardzo dużo niechęci między ludźmi, to jest najgorsze. Ale tak mówię, każdy ma swoje, swoje ideały, prawda? Swoje w to, co wierzy. Ja wierzę w to. Będzie to trwało dziesięć, pięćdziesiąt, sto lat, że, że ta mutacja ludzka, która jest fatalna, się może trochę poprawi, może z tej nienawiści trochę się odejmie jeszcze. Jak człowiek pojmuje, że jeżeli to znaczy, jak Pan Bóg chce, żeby mnie zabić, to ja podstawiam głowę. Nieprawda, człowiek nie podstawia głowy, tylko ucieka. Ludzie chcą żyć, jeszcze raz zobaczyć wnuczkę, jeszcze raz popatrzeć na słońce, chcą, żeby ich nie bolało, chcą mieć luksus, komfort. Ludzie nie chcą umierać. Nawet w tych największych męczarniach chcą, żeby te bóle im przeszły, ten dyskomfort im przeszedł. Chcą mieć kontakt z otoczeniem. Niech pan zapyta pacjenta, który leży na intensywnej terapii, czy chce wiedzieć, że za godzinę umrze. Nie widziałem takich. Chce wiedzieć, że za godzinę będzie żył. I chce, żeby wnuczka jeszcze raz do niego przyszła i żeby mu podała łyżeczkę herbaty. Motywy człowieka, który idzie na śmierć, są różne. Różne są. Jeden dlatego, że nie może wytrzymać, drugi dlatego, że już nie ma siły, trzeci dlatego, że, że ma kochankę i się za nią poświęca i tak dalej, i tak dalej. No zobaczcie w obozach religijność. W obozach religijności. No jak może człowiek, który jest gnębiony, bity, głodny i umiera z głodu, wierzyć, że tak ma być, bo tak Pan Bóg chce? Nie. Tak człowiek chce, zły człowiek. Zło nie jest banalnością, jest w charakterze człowieka. To jest dno człowieka. Człowiek jest zły, bo gdyby nie był zły, to by w ogóle nie zaistniał. Był tak zły, że swoich wszystkich rówieśników sto tysięcy, dziesięć tysięcy lat temu wyrżnął, zniszczył i sam został, bo jadł i mięso, i trawę, i wszystko. Się lepiej przystosował, a wszystkich innych zniszczył przecież, tak?
Wszystko, co jest słabsze, zabić. I na tym polega to nieszczęście. Na tym to polega to nieszczęście, że człowiek jest zły. Człowiek ma podły charakter. Jest niedobry.
Widzisz Ewkę?
Towarzyszu, bądź pozdrowiony, towarzyszu, z tamtej aryjskiej strony. Ja, Żyd z getta, pozdrawiam ciebie pięścią w górę wzniesioną i witam w walce. W walce ciężkiej o tę samą wciąż sprawę, bo za naszą i waszą wolność podjętą. Za wolność pełną, całkowitą, jedyną. Tak bym chciał rzec tę sprawiedliwą wolność. Jakież to wspaniałe słowo. W imię tej wolności walczył Czerwony Wiedeń. Krwawiła o tę wolność Czerwona Hiszpania. Przez zamknięte getto warszawskie przejeżdża co dzień kilkadziesiąt tysięcy widzów. Patrzą oni na zatłoczone ulice, na snujące się bezczynnie gromady wynędzniałych i obdartych dzieci, czasem należącego na chodniku trupa. Jakże mało wśród nich zastanawia się nad tym, co się dzieje w tym zbiorowym więzieniu. Zmarła tam w ciągu roku dziesiąta część mieszkańców. Oswajamy się ze wszystkim.
Janusz Gajos, dziękujemy bardzo za uświetnienie naszego wieczoru. Wracamy do rozmowy o dziedzictwie Marka Edelmana. Paula Sawicka, Krzysztof Burnetko, Witold Bereś. Burzenie tego muru, ale potem budowanie kolejnych. Niestety.
I tak żebraki będą łazić.
Po wojnie, po swojej pierwszej publikacji Marek Edelman bardzo długo milczał, a potem, kiedy zobaczył, że zło nie zniknęło razem z wojną, razem z zakończeniem wojny, powiedział nie, zaczął mówić i chyba nie zdziwiła się pani, kiedy podjął decyzję o wyjeździe na Bałkany.
Myślę, że tutaj trzeba, nie można zapomnieć o tym, dlaczego, jak to się stało, że Marek Edelman przerwał milczenie, bo y, przerwał je w siedemdziesiątym chyba drugim roku. Myśmy tu żyli wszyscy w Polsce i właściwie nie wiedzieliśmy, że wśród nas e, mieszka, pracuje e, człowiek, który no, był tak ważną, ważną postacią w, w czasie wojny. Ta władza go nie kochała, bo on jej nie kochał. Tutaj po, nie wiem właściwie, co, co znaczył ten głos sali, brawo towarzyszu. Być może on się odnosił do formuły tego listu, ale chciałabym bardzo powiedzieć wyraźnie, że to była szkoła Marka Edelmana. Te, to wszystko, co jest w tym liście, to była jego szkoła. I w ogóle żałuję, że, że ten list odnalazł się tak późno, że on go nie mógł zobaczyć, dlatego że ja ciągle o tym liście słyszałam. On bardzo często... Słucham? Ja na razie jeszcze nie wiem, jak zrozumiałam, ale...
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy panu bardzo.
No widzę, że jednak zrozumiałam dobrze, to znaczy słowo towarzysz dla niektórych z nas... No właśnie.
Dziękujemy serdecznie. Jeśli źle się pan z nami czuje, najwidoczniej nie jest to miejsce dla pana.
To jest bardzo dobry przykład na to, czego nas pozbawiły lata P R L-u. Pozbawiły znaczenia słowa, różne straci, straciły swoje pierwotne znaczenie, zostały nam ukradzione. I dzisiaj dwadzieścia ile lat już jesteśmy po tym, może pora, żebyśmy przestali je czytać tak, jak nam kazali je czytać w minionym czasie. Słowo towarzysz jest, myślę, jednym z piękniejszych słów polskich i ono, tak mówili do siebie towarzysze partyjni socjaliści i to jest list socjalisty żydowskiego do socjalisty polskiego.
Ja, ja jednak, jednak wpadnę ci w słowo, bo ważna rzecz jest przede wszystkim taka, państwo tego nie wiecie. Otóż Marek Edelman przez całe życie opowiadał o gazetce wydawanej za naszą i waszą wolność pod takim tytułem. W prasie podziemnej getta wśród setek tytułów kilka procent, to był jeden z nielicznych przykładów, to była prasa wydawana po polsku. I kiedy o tym opowiadał, to wielu to w ogóle się zapalał, tak? I opowiadał, jakby cytował wręcz całe artykuły. Yy, wszyscy oczywiście patrzyli na to ze zrozumieniem, dlatego że wydawanie podziemnej prasy jakiejkolwiek w getcie wymagało dużo większej odwagi niż wyjście dzisiaj z sali.
Ale przede wszystkim chodzi o to, że nikt w to nie wierzył, tak szczerze mówiąc. Wydawało się, ach, chyba koloryzuje.
To ten nasz kolega, co niósł obrazek śmierci na pamiątkę śmierci Jezusa Chrystusa, wygrał na wernisażu.
Trzeba tak powiedzieć. Było to tak niewiarygodne, że można po latach cytować dokładnie artykuły, których nie ma.
U ruskich.
I cóż się stało? Rękopisy nie płoną. Archiwum Ringelbluma, odkopane w roku czterdziestym piątym, a potem druga jego część w pięćdziesiątym, trzecia do dziś nieodnaleziona, złożone w Żydowskim Instytucie Historycznym, dzięki temuż instytutowi w ostatnich latach pieczołowicie zostało odrestaurowane i, jak to się uczenie mówi, zdigitalizowane. Wśród tych ocalałych skrawków cywilizacji zostały zachowane, znalezione siedem numerów pisma Za wolność waszą i naszą. Ba, to są genialne teksty dziennikarskie. To są relacje z getta. To są relacje z miejsc zagłady. Coś strasznego. Ale są też, jest fascynująca publicystyka polityczna. W tym tak wzruszające i tak piękne wezwanie, jak przeczytał pan Janusz Gajos, do ludzi po drugiej stronie muru.
Publicystyka. Tyle błędów w jednym wyrazie.
Do towarzyszy, do towarzyszy we wspólnym nie, nieszczęściu, we wspólnej niedoli. Strasznie nam przykro, że Marek tego nie, nie zobaczył. Ale niezwykłe jest to, że jesteśmy nie tylko, że nam jego głos słychać, ale niektóre z jego tekstów najprawdopodobniej są na tych, na łamach tego pisma.
Ten głos.
Ten tekst akurat prawdopodobnie, tak obstawiamy, jest autorstwa Abraszy Bluma, ale możemy się mylić, tego już nikt nie wie. Gdyby był Marek, pewno by podpowiedział, kto co napisał. Ale i tak jest to niezwykły głos z przeszłości i wybór z tych gazet podziemnych właśnie zamieściliśmy w tej książce i między innymi dlatego ona jest o ponad dwieście stron grubsza.
W książce I była miłość w getcie znalazł się taki cytat, że nienawiść jest łatwa, a miłość wymaga wysiłku. Czym była miłość? Czym była, czym była przyjaźń dla Marka Edelmana?
Myśmy tutaj słyszeli taką bardzo gorzką diagnozę ludzkiej kondycji. Człowiek jest zły, człowiek jest gorszą mutacją zwierzęcia, bo zwierzę, jeżeli zabija, to aby przetrwał jego gatunek, a człowiek przeciwnie, niszczy swój gatunek bez żadnego celu. I wydawałoby się, że ten Edelman po swoich doświadczeniach był bardzo sceptyczny i był wielkim pesymistą. Tymczasem właśnie nie. My w dwutysięcznym roku zorganizowaliśmy w Krakowie, pracując jeszcze w Tygodniku Powszechnym, Sąd nad dwudziestym wiekiem. Zaprosiliśmy bardzo znane osoby, był Ryszard Kapuściński, był Marek Edelman, sędzią był, oskarżycielem był bodajże mecenas Piesiewicz, a obrońcą Andrzej Zoll i różne osoby, Barbara Skarga, wypowiadały się na temat, no właśnie, tego dwudziestego wieku. Wszyscy czekali, co powie Edelman. I Edelman bardzo tego dwudziestego wieku bronił. Oczywiście zaczął też od tego, że człowiek jest zły, że człowiek ma tylko trzy miliony komórek, szarych komórek, a pod tym dużo, dużo masy, zwykłej masy. Ale potem zaczął opowiadać o zaufaniu, o przyjaźni, o tym, że wielokrotnie zdarzało mu się spotkać w życiu ludzi, którym, jak on to mówił, dawał do koszyka swoją głowę i oni przenosili ją, tą głowę, przez niemiecką wachę. I to był dowód no, takiego największego zaufania, jakim Edelman mógł człowieka, mógł człowieka obdarzyć. On lubił powtarzać, że w życiu najważ- bardzo ważni są przyjaciele. Ta grupa przyjaciół, do których się ma bezgraniczne zaufanie i w zasadzie oni wystarczają za wszystko.
Mówiliśmy tutaj o burzeniu muru. Kiedy przygotowywaliśmy wydanie wiadomości z okazji siedemdziesiątej rocznicy wybuchu powstania w getcie, robiliśmy je tutaj przed wejściem, przed głównym wejściem do Muzeum Historii Żydów Polskich. Przed wejściem na antenę podszedł do mnie młody mężczyzna, który przyjechał z Tel Awiwu i mówi: ja tutaj zobaczyłem coś niezwykłego. Cała Warszawa była żółta. Była żółta właśnie od tych żonkili. I pani, pani wchodzi na antenę telewizji publicznej i pani też ma coś takiego na sobie. I ja mówię, tak. Wydaje mi się, że dzisiaj akurat to jest zobowiązanie, jest to rodzaj obowiązku, który powinnam, o którym powinnam, znaczy powinnam mieć tego świadomość. Niezwykle wam dziękuję. Niezwykle wam dziękuję za to, co tutaj zobaczyłem. Jestem wam wdzięczny i kiedy przyjadę do, do Tel Awiwu, to opowiem wszystkim, że resztka tego muru getta zniknęła. Myślę, że to było dla mnie ciekawe doświadczenie i dość ważny, dość ważny moment. Nie jest tak różowo, ale chciałoby się, żeby było.
Ale trzeba dobrze odróżnić chęci od rzeczywistości, a rzeczywistość jaka jest, to mogliśmy przeczytać w gazecie, prawda? Nie wiem kiedy, sobotnio-niedzielnej chyba, prawda? Podpalamy mieszkania, to jest nasza twarz także, więc trzeba, więc trzeba pamiętać o tym.
Sporo symboliki było w tym, co, co usłyszeliśmy też tutaj przytaczanego przez Janusza Gajosa.
Ale w Białymstoku, a nie to w Warszawie, bo to nakręci.
Jest jeszcze dużo tego muru?
Znaczy tak, można mówić, że szklanka jest w połowie ciągle pełna, a ja bym powiedział, że już jest w połowie pusta i że jest go mniej niż było. I ja bym, kiedy Marek Edelman mówił o dwóch flagach wiszących, dwóch sztandarach wiszących nad gettem, mówił, słuchaj, że tak naprawdę nigdy nie było tego polskiego. No nie czarujmy się. Ale jeżeli tak wszyscy chcą, to może niech on będzie, tak? Ja bym raczej chciał mówić, tu się z Paulą nie zgadzam, owszem, jest dużo zła i nie chodzi o to, żeby pokazywać tylko jasną twarz Polski, nie o tym mówimy, ale żeby jednak zauważać to, co jest fajniejsze niż to, co jest ciągle złe. Złego jest dużo, my jesteśmy fajniejsi, my mamy rację.
To jest ta jasna strona, prawda, o której też Marek Edelman mówił, po której chciał kroczyć.
Trochę tak, trochę tak.
Ja na dowód tego, że rzeczywiście zdarza mi się, naprawdę zdarza mi się sięgać po teksty Marka Edelmana, mam ze sobą telefon. Zrobiłam zdjęcie, kiedy Gazeta Wyborcza opublikowała ostatnio przy okazji siedemdziesiątej rocznicy wybuchu powstania w getcie dekalog Edelmana. I zrobiłam zdjęcie cytatowi, który wy też zamieściliście na czwartej stronie okładki, czyli co robić, jak ci ciężko, nie zwracać na to uwagi, iść dalej. Jeżeli wiesz, co jest dobre, a co złe, to po prostu idziesz swoją drogą, tak mówił Marek Edelman. Ja się zastanawiam, Witold, czy dzisiaj jest coś, o co chciałbyś go zapytać?
Ja bym go mógł codziennie o coś pytać i zawsze boję się, że tak jak Krzysiu powiedział, człowiek niestety ciągle daje dupy za przeproszeniem. Nie udaje się to wszystko. No nie udaje się. Chcielibyśmy być jak Marek Edelman, to jest niemożliwe po prostu. Ale ja bym też tak chciał...
No ty jesteś jak Marek Edelman.
To bardzo proszę cię, nie.
Może nie, nie zdradzę tutaj, <laughs> tak dużo powiedziałeś, że też lubisz rozkazywać.
Ja bym chciał powiedzieć coś innego. Ja bym chciał powiedzieć coś innego, że on... Ym... Uwielbiam taką dosyć radosną historię i pozwolę sobie ją pod koniec powiedzieć. Otóż jak on wysoko wieszał poprzeczkę zawsze. Otóż przez wiele lat pracowałem w Gazecie Wyborczej. Przyjechaliśmy kiedyś do niego. Jego przyjacielem był, jest Adam Michnik. Był moim szefem, moim jednym z mistrzów, okej. Ale szefem. No i przychodzimy porozmawiać o getcie, o ważnych sprawach. Kolejny rozdział trzeba robić, prawda? A on wódkę, no, rozlejmy koniak, rozmawiajmy. Adam Michnik popełnił kolejny wielki tekst w gazecie. Jak to Adam Michnik? Długie to, to, czytać się tego nie da, nic z tego nie rozumiem.
A Adam, Marek Edelman, a co? Fajny ten tekst Adam napisał dzisiaj. No proszę Państwa, wszyscy wiemy, jak ktoś mówi, jak kochanie smakuje zupa? To jest takie pytanie, tak? Kochanie, zupa świetna. No tak sobie myślę, no Adam, Marek, mamy ważniejsze sprawy. Nie no, tekst świetny, panie Marku, oczywiście rewelacja. Ty idioto! Co to za bzdury powypisywał? Ten Adam to już zwariował, przecież tak nie można, zaraz do nich zadzwonię, napiszę, a ty myśl trochę, jak czytasz. No i teraz tak, no to jest pytanie na co dzień, tak? Jak, co bym chciał mu zadawać takie pytanie, co ja bym chciał, żeby mnie częściej takim testom poddawał. Sami nie jesteśmy na tyle mocni, ale to jest sztuka, prawda? Żeby być przyjaciółmi, i tu Paula ma rację, jednocześnie umieć powiedzieć sorry, to nie, to jest złe, to jest niedobre. Kurczę, ale gdzie nam do tego? To mowy nie ma.
Myślę, że to jest ważne, żeby jednak pamiętać o tym, żeby opowiadać się po tej po właściwej stronie, a nie...
Bo to są teksty Marka Edelmana, ale też wywiady z nim.
W tej książce.
Czy jest coś, co nie było wcześniej publikowane?
Dużo tu jest rzeczy, które nie były publikowane albo były publikowane za granicą. No i jest sporo rzeczy, które znalazły się w mojej szufladzie, dlatego że na przykład tak jak rozmowa z Adamem Michnikiem, która się odbywała chyba w osiemdziesiątym siódmym roku i była bez celu jakiegoś szczególnego prowadzona, dlatego że Adam chciał wiedzieć i pytał o różne rzeczy, a także rozmawiali.
W tej książce.
To jest, myślę, ciekawy bardzo materiał, ale oprócz tego są też zapisy różnych spotkań na całym świecie w takich rozdziałach, które mówią o różnych jakby fragmentach życia Marka Edelmana. I to, co myślę jest ciekawe, bo one tworzą, to się tak teraz elegancko mówi, tok narracji, prawda? Coś tam one opowiadają. Ale przecież nie wszystko zostało ujęte w wywiadach, nie o wszystkim mówił publicznie. No, były pewne rzeczy, które, które istniały niezależnie od tych tekstów, które można było tu zamieścić. I tutaj w ilustracji, której jest dosyć dużo różnych zdjęć i dokumentów, i przy każdym z nich postarałam się o taki rodzaj komentarza, który byłby uzupełnieniem tego właśnie toku narracji. Jeżeli są wywiady, zresztą Krzysztofa chyba w sprawie niemieckiej, prawda? Nie, nie, tak, nie litujcie się nad Niemcami.
Litować się nad Niemcami.
To do tego jest cała historia takiej, jak w ogóle doszło do tego wywiadu, w jaki, jakie były tego skutki, co się działo potem. To jest bardzo ciekawe, bo to były bardzo publiczne wydarzenia, i które zaowocowały na przykład tym, że odbyła się interwencja no po, po publikacji tego artykułu. On dotyczył, tego wywiadu, on dotyczył Centrum Eriki Steinbach chyba, prawda?
Zgłosił się do Marka Edelmana ambasador niemiecki z przesłaniem od ministra spraw zagranicznych Joszki Fischera i z taką prośbą, żeby zechciał z nim porozmawiać przez telefon. To prosił o rozmowę. Joszka Fischer prosił o rozmowę, a na to dosyć twardo powiedział Marek Edelman panu ambasadorowi: najpierw niech pan minister głośno i wyraźnie powie, co on o tym sądzi. Niech skrytykuje, niech powie, że jest temu przeciwny. I to jest a propos właśnie tego, że należy dawać świadectwo, zwłaszcza do osób publicznych to należy, ale trzeba. Bartłomiej Sienkiewicz po prostu zareagował natychmiast i tak jak trzeba. On nikogo nie bił, on nic nie zrobił, ale on dał publicznie świadectwo tego, co on myśli o tym zdarzeniu. I to jest strasznie ważne, bo my wszyscy nie dajemy tego świadectwa. A o to właśnie Marek Edelman zabiegał. Uważał, że my wszyscy powinniśmy mówić, co myślimy, że jeżeli się dzieje coś złego. Że nie wolno nam milczeć, nie wolno nam odwracać głowy. To jego doświadczenie wojenne straszne polegało na tym, że ludzie odwracali głowę od tego, co się działo źle, prawda? Złapali jakiegoś Żyda, odwracamy głowę, to nie jest nasza sprawa, nic nie wiemy, to nie, myśmy do tego ręki nie przyłożymy. On nam mówił, że my jesteśmy winni, jeżeli nic nie zrobiliśmy.
Tam są teksty pisane ręką samego Edelmana, między innymi fascynująca historia pieczątki żydowskiej organizacji bojowej, którą to pieczątką sygnowane były wyroki śmierci na żydowskich kolaborantów w getcie. Potem Edelman przez całe powstanie przechowywał ją w swojej kieszeni. Potem ona trafiła oczywiście gdzieś na aryjską stronę, wróciła do Edelmana. Po wojnie sygnował nią takie oświadczenia o nadaniu stopnia wojskowego bojownikom z getta, które służyły temu, że oni mogli wyjechać za granicę, do Izraela, do Szwecji, do, do Ameryki. I wreszcie przechowywał tę pieczątkę w biurku gdzieś tam pod stertą różnych papierzysk, bo nie chciał, żeby trafiła to do żadnego muzeum. Traktował ją jako no, taką osobistą pamiątkę, relikwię.
Myślę, że pamiątki po Marku Edelmanie to są bardziej tatuaże w mózgu, aniżeli coś namacalnego i materialnego. Co jest waszą największą pamiątką?
Do książki.
No, jednak to, że możemy to spisywać w tych książkach. Dla mnie, nie wiem jak wy, Krzysiek.
Pamiętanie oczywiście, wspomnienia tych, tych, tych spotkań o jedenastej, tych podróży do Łodzi i powrotów z tej Łodzi.
Tych powrotów.